Let's speed this up. We don't want to draw attention.
Cześć, cześć SnowRunnerzyści, z tej strony RizRox i witam Was bardzo serdecznie w ten poniedziałkowy poranek przy porannej kawie. Słuchajcie, mam nadzieję, że poprzedni tydzień Wam fajnie minął, że weekend Wam spoko minął, że może wpadliście do mnie na live'a, którego robiłem w sobotę.
Drive around the block and look for a way up to the roof.
Dość fajny, wesoły, zresztą jak zwykle <laughs> wesoły, śmieszny i zabawny, kilka było faili. To znaczy sporo było faili.
Look, there. Some construction. Yeah, if they're gutting the place, I might be able to get to the roof.
Jeden bardzo ciekawy przejazd, który udało się wspólnymi siłami załatwić. Typu moja ciężarówka Azow leżała i Doom się po prostu oparł o jej koła, żeby się nie wywrócić. Całkiem, całkiem fajny, spoko. No i słuchajcie, jest, no mamy coraz bardziej hulającą pandemię. Sklepy budowlane pozamykane, ale ja do pracy chodzę. Pracuję w sklepie budowlanym i mimo to chodzę do pracy, co jest może i fajne, bo przynajmniej będę miał płatne sto procent, ale no niestety, no niestety mamy takie czasy, jakie mamy.
You know how I work. I need to see everything. Get up on the roof. So you keep up with the old crew? Well, after your death slash disappearance, there wasn't much holding us together.
I słuchajcie, troszeczkę ze świata.
Yeah. You see him at all?
Troszkę ze świata newsów.
After the incident? I saw a ladder.
News, który mnie troszeczkę rozbawił.
Climb up it and see if you can get to the roof.
Mianowicie, słuchajcie, wiecie, że Tesle są nafaszerowane kamerami, oprogramowaniem, no i mają te swoje automatyczne takie piloty, to znaczy piloty, no ten taki tak zwany kiedyś cruise control, to teraz w zasadzie można by nazwać
I kept tabs on him for a while. Needed to, uh, know that he didn't blame me. Yeah, where'd he go? North, south, east, west, wherever there were liquor stores to turn over and hitchhikers to disappear. Where did they bury him? They buried him? Not as far as I know. He's probably a John Doe then, right? What do you think? O D, shootout, maybe just a car crash, right?
raczej autonomicznym pilotem, bo za niedługo, za niedługo w zasadzie będą autonomiczne.
Anonymous charred remains on the highway. They only knew what a sick puppy they had on their hands.
Zresztą w Stanach już nieraz przyłapali gości, którzy ustawili sobie Teslę na automatyczną jazdę i spali sobie w samochodzie.
I'm on the roof. All right, use the glasses to get me a shot of Vangelico's roof unit. It'll be right above the store.
I to więc, więc można powiedzieć, że już teraz nawet tak już prawie automan-, autonomicznie jeżdżą te. To znaczy autonomicznie może jeszcze nie, bo ale w każdym razie są w stanie zahamować przed samochodem, przyspieszyć, jechać w ruchu, skręcać z pasa na pas, więc już całkiem, całkiem. No i słuchajcie, Chińczycy się dowalili do Elona Muska,
Hey, I see the fence. Yeah, I'm looking at the relay.
<laughs> że szpieguje Chińczyków, nie?
Can you get any higher?
Że w ogóle Chiny szpieguje, że jego samochody robią mu zdjęcia, nagrywają dźwięki, e, robią zdjęcia otoczenia, nagrywają filmy, <laughs> że to wszystko, każda Tesla to wysyła do, szpieguje ten, szpieguje Chińs-, Chińczyków i chiński kraj i tak dalej, i są w ogóle miejsca, gdzie Teslą nie można wjechać.
I've pulled up a satellite image. It looks like the highest point is on the northwest side. Get a shot from there.
Są rejony blisko baz wojskowych, blisko jakichś ważnych miejsc, gdzie nie można wjechać Teslą, bo, no bo jest uważana za samochód szpiegowski. <laughs> O kurna. Aha, swoją drogą w tle G-, G T A pięć, jakby ktoś nie wiedział.
That's the shot. You've covered the vents on the roof now.
No, więc słuchajcie, taki newsik po prostu mnie strasznie rozbawił.
Okay, that'll do. Now come back to me before someone spots you up there.
E, dobra, słuchajcie, mm, kolejna sprawa, o tym mi pisał Razerowski na Discordzie. I nie, przepraszam, na live'ie pisał i na live'ie napisał, że Microsoft chce kupić Discorda. No i słuchajcie, mm, przeglądałem sobie newsy, no i rzeczywiście e, pojawiły się doniesienia w sieci, że Microsoft negocjuje przejęcie Discorda i oferowana tam kwota za przyjęcie to ma być dziesięć miliardów dolców. Mm. No, dziesięć miliardów.
Come on, Michael, let's go.
Ja cię kręcę. No ale nic dziwnego, jak Microsoft w poprzednim kwartale zarobił pięćdziesiąt jeden miliardów, to mają na co wydawać, nie? W każdym razie, słuchajcie, jeszcze nie przyjęli Discorda, na razie negocjacje wciąż, wciąż trwają. No, kupa kasy, kupa kasy. Czy coś się, czy to coś zmieni, przyjęcie Discorda, czy no może Discord się pojawić w konsolach tak bardzo, ale chociaż nie, chociaż w zasadzie mamy możliwość rozmawiania ze sobą w konsolach, jak gramy na słuchawkach, więc, więc kurczę, no taki ruch.
If you take any longer, you're risking blowing this whole thing.
Może Microsoft widzi, że po prostu Discord się bardzo dobrze rozwija i chce go podpiąć pod swojego Game Passa, żeby mieć, wiecie, bardzo inwestują teraz w graczy, zresztą jest, jest tak bardzo, taki duży nacisk na Xboxy, na gry w ogóle, na usługę Game Passa, no i Discord tutaj no wpisuje się w tą politykę dla graczy, nie?
Here, take your glasses back. Let's go back to the garment factory. I called ahead and told them to start setting up the station. There's several nights. So, what did you see? Nothing that'll cause undue complications. Yeah, it looked like a simple setup.
No tak całkiem, całkiem, nie?
Cameras broadcasting to a remote server. We might be able to wipe security guard on the door.
Spoko. Dobra, może być. Dobra, kolejna, kolejny news ze świata Xboxa.
He won't want to die for rich asshole to rub his nose in it. Good. An alarm system linked to the door lock.
Eee, usługa Xbox Live umożliwiająca granie przez internet w gry online.
We'll get a good window if someone talented hacks it. Anything else? Well, the uh, more valuable merchandise is in the cabinets in the center of the store, by the register, so I'd start there.
Eee, po pierwsze, eee, już trwają testy dla beta testerów gier, które są za darmo i w które można grać online i w, też za darmo.
Mm. Glass in the cabinets must bulletproof means you can smash it easy enough, but the stones will be in the safe at night. So, we go in when it's open then. Right.
I słuchajcie, w przyszłości, jeżeli sobie, nie wiem, kupicie G T A pięć, to będziecie musieli jakąś tam usługę wykupywać, na przykład Golda.
Once we melt down the gold and cut the rocks, that's an okay score. Yeah, shame we can't go in after hours, man. Those vents look promising. We might be able to flip that another way.
Yy, ale jeżeli sobie zainstalujecie w Fortnite'a, to będziecie mogli sobie za darmo grać w Fortnite'a na Xboxie.
I'm listening. Wait till we get back. About the proof. Yeah? There's this kid who's been helping. Maybe we could cut him in.
Co mi się wydaje, że już dawno, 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 bardzo dawno temu powinno wejść.
I don't work with amateurs. He ain't an amateur. Or if he is, he's a gifted amateur about to turn pro.
No ale w każdym razie już w tej chwili trwają testy.
He's a good kid, Lester. You know what they say, it's your funeral. One of them, at least.
Miesiąc powinno to wejść.
Nah.
Yy, kolejna usługa Xbox Live zmienia nazwę na Xbox Network. No, czy to będzie Live, czy to będzie Network, Jeden pies, tak prawdę mówiąc. Jedno i drugie to samo.
Uh, the workers have their uses.
Słuchajcie, mm, kolejna sprawa.
Okay, let me set this up.
Yy, dość fajna, moim zdaniem. Sniper Elite yy, będzie ekranizacja tej gry.
Nice to see the methods haven't changed. Well, figure out what we're doing somehow.
Yy, seria ma, to znaczy ja grałem w czwórkę, film też zrobiłem.
All the clues and rolls, prep work.
Bardzo fajnie mi się strzelało do, do Szwabów kask, do Niemców.
Behind the hard drive. Yeah, the methods have changed. Right.
No i powiem wam, że rewelacyjne były strzały na przykład w oko, czy gdzieś tam w, nie wiem, w szyję.
The options. Showing you all the angles, that's my area of professional
Te animacje były świetne. <clears throat> No i Sniper Elite doczekał się ekranizacji.
That doors me, my friend.
Znaczy jeszcze nie doczekał się, dopiero, dopiero będą kręcić Sniper Elite'a.
Here. There's two ways I see of doing this.
No w porządku, mi się to podoba.
We go in smart, or we go in loud and dumb.
Jak najbardziej, świetny news.
Remember the vents?
Słuchajcie, kolejna sprawa, to już wchodzi, wchodzę teraz bardzo na teren technologii.
If we're gonna be smart, we pump a little knockout gas through the air system, then hit the cabinets while everyone's out. You'll have to source the gas, of course, but crowd control won't slow you down, and that might improve the take.
Mianowicie, słuchajcie, Samsungowi udało się wyprodukować moduły pamięci D D R pięć, czyli tych najszybszych w tej chwili, jakie mamy dostępne.
The cover is pest control, so no one will look twice when you're wearing gas masks. It means getting a pest control van, though. You go in dumb, and you'll need your, uh, famous way with people and four carbine rifles.
Ale słuchajcie, nie jest to news o tym, że, że im się to udało wyprodukować, tylko o tym, o jaką mają pojemność.
But we can't buy them and risk you getting traced. No, no, you've got to find some in circulation. It's awkward, it's, uh, <laughs> real awkward, but this is the gun favored by L S P D tactical teams, so one of their vans is probably a good place to look.
pięćset dwanaście gigabajtów. Słuchajcie, pięćset dwanaście gigabajtów. Co można z taką pamięcią zrobić? No po prostu, no już abstrahując od tego, że taka kostka by kosztowała pewnie z pięćdziesiąt tysięcy, to technologia idzie do przodu i, i tak jak mamy teraz dyski S S D, to za niedługo <laughs> będziemy mieli pewnie nasze dane na, na, na ramach po prostu.
The hacker can disable the cameras. The length of time depends on their ability. The alarm will be operating on the same window. The exit strategy is more or less the same for both options. The driver you pick will, of course, source some bikes. You come out of the store and make your way through the new subway tunnel they're digging off the Del Perro Freeway. You lure the cops in there and meet a truck in the L S River. All right, I want my guy Franklin on the getaway.
<laughs> Chociaż nie, na ramach nie, bo ramy się kasują po każdym raz, po każdorazowym usunięciu, wyłączeniu komputera, więc raczej nie.
He can handle a bike. All right, if you vouch for him, I'll take the risk. So how do you want to do this? Run in through the front door or try to play it smart?
Ale no w przyszłości dyski S S D, które będą miały zawrotną prędkość zapisu i odczytu pewnie z pięćdziesiąt razy szybsze niż te teraz, które mamy, no to jest zew przyszłości na pewno.
Ah, you've grown wise and cautious in your old age. Select personnel with that in mind. As ever, the better they are, the bigger the cut. Now the driver, he'll source the bikes, lead you out through the tunnels.
Yy, o ile, o ile ten zew w ogóle nastąpi, bo słuchajcie, przechodząc do kolejnego newsa, jest straszny problem z brakiem chipów i słuchajcie, dużo fabryk stoi, a brak chipów jest spowodowany tym, że no wiadomo, że pandemia, wiele tam było pozamykanych miejsc pracy, fabryk w Chinach przede wszystkim, no i dużo było pozamykanych kopalni krzemu.
Ah, okay. This one's new blood. I've seen him drive, but I haven't seen him under pressure. Guns. And we're hoping to keep quiet, so this guy shouldn't make much difference. Ah, Norm. Came across as a, a bit of an idiot, but could be useful. Back office, but this is the person who'll determine how long you get inside.
No i nagle się zaczął zrobić problem, no bo słuchajcie,
This guy, Ricky. I met him at the Life Invader office.
wyczytałem takiego newsa, że tak, Nvidia ma problem z chipami, A M D ma problem z chipami i dlatego też dostępność PlayStation pięć jest uboga, dostępność kart Nvidia jest uboga.
He may not be that good, but he's enthusiastic. Let's take a chance on him. That look good to you? Are you sure? Great. I'll do some Research on the pest control van and the knockout gas, and I'll be in touch.
Mało tego, nawet wyczytałem, że słuchajcie, przez dwa miesiące fabryka Forda stała w Stanach Zjednoczonych, bo nie mieli chipów do samochodów.
Huh? Good, good. I'll call you when everything's ready. You'll need to pitch it to the guys.
Więc, yy,
What, my rep don't count for nothing no more?
więc ten zew przyszłości, jeżeli nie będziemy mieli krzemu, nie będziemy go wydobywać, nie będziemy produkować procesorów, to tak będzie odległy strasznie. E, więc no, no nieciekawie przez tego koronawirusa, no nieciekawie. Eee, dobra, słuchajcie, ostatni news, który dzisiaj mam z takiego z techu, z techu, <laughs> z
Hey, what's up?
Hey, man, it's me, Michael.
techu, yy, a propos rzeczy
What's going on?
Listen, um, I gotta get hold of the money for that house we pulled down, so I'm getting a crew together for, uh, you could guess.
technicznych. Eee, słuchajcie, no ja jestem może nie fanem, ale bardzo lubię markę Apple. Oczywiście ma ona swoje wady, ma też swoje zalety, które lubię.
The pay will be awful, and the risk will be high, but you might learn something if you're interested.
No i ja używam na przykład MacBooka do, do tam robienia filmów, do renderowania,
Man, that's not exactly a great sales pitch, dog, but I guess I gotta start somewhere.
Thank you.
ale też ostatnio zacząłem używać tabletu, bo na tablecie jakoś tak lepszy głos mam.
Maybe one day you can put together your own deals, your own jobs. So, there's still some preparation I gotta do.
Fajniej brzmi mój głos, jak renderuję, nagrywam na tablecie.
Sit tight for a while. My buddy Lester will get in touch with the details.
Ewentualnie jeżeli nagrywam tak jak teraz na O B S-ie, też jest całkiem niezły głos, też mi się podoba, więc na Macu ostatnio tylko zacząłem renderować, a głos dodawać na tablecie. No ale do czego dążę? Mianowicie mój MacBook jeszcze jest na Intelu. No i jak na nim renderuję, no to rozgrzewa się do stu stopni, strasznie buczy i ostatnio renderowałem chyba poranną, nie, albo Red Dead Redemption, albo poranną kawę i słuchajcie, renderowało się, renderowało się i tak był rozgrzany MacBook, że się po prostu wyłączył. No kwestia była tego, że problem z baterią już troszeczkę w nim mam, ale na zasilaniu z baterii, na zasilaniu z prądu wszystko gra, nie? No i zacząłem robić tak, że przenoszę po prostu filmy do mojego tabletu i tam sobie nagrywam i on, powiem wam, że o wiele szybciej renderuje, nie grzeje się, jest spoko, ale no właśnie się tutaj troszeczkę rozgadałem, a chodzi mi o to, że Apple wypuścił swój chip A jeden, M jeden, przepraszam, M jeden. No i są MacBooki dwa rodzaje tam bodajże. Jeden to jest Air, taki jak ja mam, z M jeden. Jest też Apple Mini, który mi się bardzo podoba i, i powiem wam, że bardzo by się chciał z mojego blaszaka na niego przesiąść. Bo dlaczego? Bo słuchajcie, no bo mają pasywne chłodzenie.
Bardzo, jeżeli chodzi o, o ciepło, no naprawdę nie są tak jak Intele, że po prostu jest ten tryb boost i nagle ciężko dotknąć obudowy, bo się tak grzeje, więc pod tym względem ok, ale słuchajcie, procesor Apple M jeden jest bardzo, bardzo szybki i słuchajcie, pojawiły się w sieci benchmarki jed-, procesora właśnie Apple M jeden w porównaniu no, z innymi procesorami, ale benchmark polegał na tym, że sprawdzono tylko, no tylko one core, czyli tylko jeden rdzeń, bo wiadomo, że te procesory mają po ileś tam rdzeni, no i sprawdzono tylko jeden rdzeń i wyobraźcie sobie, że Apple M jeden przegonił, przegonił Intela, Intel Core i siedem jedenaście tysięcy siedemset K. K to oznacza, że jest odblokowany mnożnik i można go jeszcze przetaktowywać. W teście benchmarkowym oczywiście był procesor nieprzetaktowywany, ale no słuchajcie, yy, no to jest po prostu masakra. Na pierwszym miejscu był Intel Core i dziewięć jedenaście tysięcy dziewięćset K, trzysta pięćdziesiąt gigaherców. Drugi był Apple M jeden osiem core, czyli osiem rdzeniów trzy tysiące dwieście megaherców. No, no i na trzecim miejscu właśnie i siedem jedenaście tysięcy siedemset trzy sześćset gigaherców. I potem były, a w ogóle potem jeszcze były Apple Ryzeny siódemki, dziewiątki, siódemki, piątki. Słuchajcie, masakra, po prostu Apple wyskoczył z tym procesorem, jak naprawdę oni już się przygotowywali od tego, ja już słyszałem już od dobrych dwóch lat o tym, że Apple chce przejść na własne procesory, ale to, co zrobili z tym M jeden, to jest po prostu niesamowite. No i że one jeszcze pasywnie są chłodzone, to naprawdę jest coś przefantastycznego, przefantastycznego. I powiem wam, że jak troszeczkę stanę na nogi, to się zastanawiałem, czy jak już troszkę pieniędzy odłożę, zrobię remont w chacie i tak dalej. Nie, może wreszcie coś zacznę zarabiać z YouTube'a, to może sobie na takiego, w zasadzie jakbym zaczął zarabiać z YouTube'a, to bym mógł sobie na takiego Apple'a odłożyć w przeciągu tam powiedzmy roku. No, powiem wam, że to jest cel. I może się kiedyś zrealizuje, bo a propos zarabiania z YouTube'a, to ja w tej chwili, jak wiecie, jeszcze w ogóle nic nie zarabiam.
bo jeszcze nie jestem, e, nie jestem youtuberem. Na razie jestem gościem, który robi content na YouTube'a. No i powiem wam, że dzisiaj jak nagrywam ten film, dzisiaj byłem w pracy w niedzielę osiem godzin, wróciłem sobie po pracy, sprawdziłem sobie maila, sprawdziłem, co tam się na Discordzie działo i odpalam, patrzę, pięćset subów. Słuchajcie, pięćset subów. XboxRizRox, mój kanał ma pięćset subów. E, więc jeszcze mi pięćset brakuje do tego, żeby zacząć coś tam zarabiać na tym YouTubie. No i może wreszcie odłożyć na, <laughs> na MacBooka, którym na pewno lepiej się mi będzie nagrywało filmy. E, aha, gdybyście w tle tam słyszeli takie stukanie, jakieś skakanie czy coś, to moje dwie szynszyle, bo mam dwie szynszyle, które wieczorem się robią aktywne i sobie skaczą, ganiają się. No ja mam dwóch, dwóch facetów, więc oni się tam czasami po, posprzeczają i się poganiają, pogryzą. Znaczy gryźć raczej się nie gryzą, ale się tam poganiają. Ale wracając do tematu. Yy, na dzień dzisiejszy mam siedem tysięcy sześćset pięć godzin czasu obejrzanych filmów i pięćset subów. No jak mi licznik skoczy na tysiąc, no bo mam wy-, wymagania to tysiąc, to jest opcja, że zacznę coś na tym YouTubie zarabiać. Więc słuchajcie, mam prośbę taką, jak skoczy następny film na kanał, a jutro to będzie o siódmej rano. W ogóle jutro o siódmej rano wskakują dwa filmy. Jeden to jest właśnie ten poranna kawa, a drugi to jest poradnik yy, o samochodach, które wybrać pojazdy. I mam prośbę, żebyście ten mój poradnik, jakbyście mogli, to żebyście gdzieś tam na swoich,
No vehicles blocking the entrance.
no na Facebookach, czy Twitterach, czy gdziekolwiek udostępnili, bo no jakby nie patrzeć, jeżeli mój kanał troszeczkę będzie miał więcej odsłon, no to może więcej osób się spodoba, więcej osób mo-, może stwierdzi, że o, chciałbym jeszcze parę filmów pooglądać tego Rizroxa i kliknie mi e, suba.
Thank you. Bugstar office is in the city, sir. You can't be here, sir. Dial nine one one! This guy's getting in a van!
E, no i ogólnie o subach wiecie, że ja o subach nie mówię w filmach, całkowicie nie mówię, bo ja nie lubię tego, wiecie, ja na przykład jak widzę, jak ktoś na początku filmu zostaw subika, dzwoneczek, komentuj, coś tam, coś tam, coś tam, to powiem wam, że mi się wydaje, że w YouTubie nie o to chodzi, żeby mieć dużo subów, tylko raczej, żeby mieć dużo obejrzanych godzin. Na przykład może być kanał, który, nie wiem, będzie miał dziesięć tysięcy subów, a będzie miał milionowe wyświetlenia. I powiem wam, że taka, taka osoba, która robi te filmy na przykład i ma milionowe wyświetlenia, ma na przykład, nie wiem, dwa tysiące, trzy tysiące subów, To na pewno lepiej na tym wyjdzie niż taka, która ma milion subów, a wyświetlenia po parę tysięcy, nie? Yy, więc słuchajcie, no nie mówię tego, bo ja na przykład nie lubię na, nakłaniać, ale prosiłbym, żebyście mi ten filmik yy, o poradnik, dwudziesty dziewiąty poradnik doboru ciężarówek gdzieś tam udostępnili. Może troszeczkę mi się jeszcze w tym tygodniu lepiej ruszy, kanał jeszcze bardziej się będzie rozwijał i szybciej dobije do, do tego tysiąca mojego, mojego takiego celu, który mam. Ehm, dobra, słuchajcie, na sam koniec tak jeszcze chciałbym pogadać z wami, no bo dzisiaj oglądałem sobie mecz. Wygraliśmy trzy zero w takim stylu, no bez szału, no bo jakby nie patrzeć, moim zdaniem powinniśmy po prostu no rozgromić, rozgromić za sześć zero naszego przeciwnika. Myśmy tam z tą Andorą grali, gdzie tam grają no amatorzy po prostu, amatorzy. No jeden tylko gra jakiejś tam drugiej lidze holenderskiej czy szwedzkiej, a reszta to są sami amatorzy. Eee, z Węgrami trzy trzy. No tak, powiem wam, że niespecjalnie mi się podoba. Ale trzeba, słuchajcie, no trzeba dać szansę, no bo jest nowy trener, stara się, ma nowe pomysły, ofensywnie ustawia zespół. No zresztą nie dziwię się, że ofensywnie, no bo jakby nie patrzeć, jeżeli ma się Roberta Lewandowskiego w składzie, no to trzeba grać ofensywnie. To grając na jeden zero i cały czas się broniąc, tak, tak jak mistrza Europy zdobyła Grecja, no to chyba to było chyba w dwa tysiące czwartym roku yy, Mistrzostwa Europy w Grecji, no to każdy mecz grać na zero i tylko żeby jedną fartem szczelić bramkę, no to tak się nie, to nie jest piłka nożna. Futbol musi być ofensywny, otwarty, yy, taki zadziorny, taki wiecie, atak za atak, yy, gol, jeden, drugi, strata gola, strzelenie gola i to wtedy coś się dzieje, wtedy cały czas są emocje, a jeżeli jest tak, wiecie, tak, no tak właśnie, kurczę, nie za bardzo, no to no ja zawsze po prostu, ja, ja widzę, co ci zawodnicy robią w klubach swoich, w których, w których grają, na przykład Robert, czy na przykład ostatnio Zieliński, no to to są zawodnicy wybijający się, nie? No i oni naprawdę mają duży potencjał, olbrzymi, no i teraz kwestia tylko tego odblokowania tego potencjału. No i czy nowy trener uda mu się odblokować? No, dajmy mu na razie yy, taką carte blanche, taką kartę, powiedzmy, nie wiem, Dajmy mu powiedzmy pięć spotkań i po pięciu spotkaniach jak będzie słabo, to zaczniemy krytykować. Bo my jesteśmy znani tego, że lubimy krytykować, strasznie lubimy krytykować. Yy, no ja w zasadzie też skrytykowałem, że te nasze zwycięstwo trzy zero to było takie słabe, ale powiedzmy inaczej. Hurra, wygraliśmy trzy zero. Świetnie, bardzo się z tego cieszę. Brawo chłopaki, wygraliśmy trzy zero. Eee, zremisowaliśmy trzy trzy w przegranym meczu, bo przegrywaliśmy dwa zero, a zremisowaliśmy trzy trzy i było prawie trzy do czterech, więc gdyby przewrotka Lewandowskiego weszła, to byśmy po prostu robili wielkie wow. Więc dajmy ten nowemu trenerowi szansę, zobaczymy co będzie.
Hey, Lester, we got a pest control van. Good. Now we just need the knockout gas.
Zobaczymy co będzie.
I'm on it.
Dobra, słuchajcie, to tyle w dzisiejszej porannej kawie. Mam nadzieję, że przyszły weekend wam fajnie minie i do zobaczenia na moich filmach, na moich live'ach. Z tej strony RizRox, do zobaczyska. Cześć!